Cześć wszystkim. To znowu wasz ulubiony, najgorszy myśliwy w grze. Dzisiaj plan jest taki, żeby udać się nad to jeziorko i zobaczymy, co tam siedzi. Czy są jakieś wściekłe zające. Na zające powiem wam, mm, o co chodzi. Dlaczego nie mogę? Dlaczego nie mogę tego użyć? Mhm. Bo nie wziąłem. <laughs> No tak, no tak. Eee, to się zgadza, to się zgadza. Jak to nie mogę? Ale ja chcę. <laughs> Dobra. Teraz, e, teraz już chyba mogę, tak? O kurde. What? Dobra. Coś tu się, coś tu się zepsuło. Yy, zaraz do was wracam. Dobra. Wszystko mam. Wszystko działa. Jak się z tego strzela, kto mi powie? Ocie panie. No dobra. To na jakieś wstrętne zające. Także zaznacz sobie na mapie tutaj. I powolutku idziemy. Dzisiaj będziemy się skradać tak, że może coś upolujemy. Aha, no to daleko nie mam, także dobra, no to sobie sto czterdzieści, o matko. Chyba jednak aż tak to nie. <laughs> Powolutku, nie będziemy szli, będziemy sobie powolutku, nie będziemy biegli, będziemy sobie powolutku szli. Mm, dobra. Czy tam w ogóle cokolwiek jest przed nami? Ciężko powiedzieć. O kurde. Tego nie przemyślałem. Chyba jakąś lornetkę wziąłem, której się używa na noc. Z tego co widzę. Co ja tutaj za lornetkę eee, dziubnąłem sobie. Lornetka noktowizyjna. No, o tym nie pomyślałem. Nie, nie, nie przeczytałem tak naprawdę. Więc będzie chyba jej ciężko używać. No dobra, trudno. <laughs> eee, trudno. Nie ma tu żadnej kupy.
No nie ma żadnej kupy. Wziąłem sobie specjalnie łuk, żeby coś upolować. A tu nie ma. Dobra, także ja was nie będę męczył tym y, skradaniem się. Widzimy się, jak coś znajdę. Jak coś znajdę, to się widzimy. No i zaczęło lać. Wiecie, kiedy zaczęło lać? E, kiedy użyłem spraya do maskowania zapachu. <laughs> Także dobrze, że się popryskałem. To teraz wszystko ładnie ze mnie spłynie i zaraz będzie można od nowa tutaj użyć. Mam nadzieję, że to zaraz przejdzie, bo nie lubię w deszczu yy, chodzić. No i oby piorunów nie było, bo jednak to trochę niebezpiecznie, nie? W burzy się skradać. Szczególnie, że mam e, zamiar podejść pod to drzewo i mam taki stojak, który mogę zamocować na drzewie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy da radę tam się schować i poczekać na jakąś zwierzynę. Także taki jest plan. Na razie to ja widzę, że tutaj tropów nie ma żadnych. Także ja dalej udaję, że poluję. O, no to długo nie padało. Ciekawe, dobra. To ja powolutku skradam się dalej. No dobra, mam w oddali jakieś zwierzę. Co, strzelamy, czy damy mu żyć? Nie wiem, czy trafię z takiej odległości. Że może jeszcze tutaj troszeczkę bliżej podejdziemy. Chociaż nie wiem, czy jak oddam strzał, to będzie sens tutaj później się kręcić jeszcze, bo to raczej wszystko wystraszę, co tutaj miało być. Dobra, spróbujmy to zrobić. osiemdziesiąt metrów. Spróbujmy upolować drania. Nie możesz wstrzymać oddechu tak długo. To nie Battlefield. No dobra. Podejdziemy troszkę bliżej do niego. Nie ruszył się jeszcze. O, ale go poskładało!
A blood trail. With any luck, you won't have to chase the bleeding creature for long. If it's suffering, we need to take care of things quickly.
Tak tu nie ma co, wygięło go. Dobry strzał był. Przeładuję na w razie czego. Jakby ktoś mnie zaatakował. Tak jest, dobrze, że wziąłem łuk, żeby po cichu, nie? Dobra, przy okazji chcę zobaczyć sobie tutaj, co to jest. A, okej.
To jakieś takie dziwne rzeczy. Tam są wściekłe króliki. Cała chmara wściekłych królików. Ocie. Dobra, będziemy polować na nie. Dzisiaj upolujemy wściekłego zająca. Teraz biegnę, zobaczymy, co tu upolowaliśmy. Tu ktoś mi mówił, żeby na mapie... Aha, i to jest... O tym mówiliście, tak? Ktoś mi wspominał. To jest ten... Ta plama jakby to wskazuje, że tutaj, tutaj nie ma teraz zwierząt, tak? Na, na tym okręgu ona jest, one są wypłoszone, że tak powiem. Tak, tak mi się wydaje, że to to miało, że to o to wam chodziło. <laughs> Bo ktoś mi w komentarzu napisał, ale nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. Dobra, to to już mamy. Zobaczmy, co my tu upolowaliśmy. O kurde, aż głupio sobie zdjęcie zrobić, nie? Dziwną, dziwną ma głowę to zwierzę. Taki niby lis. Tu jakieś oczy takie kaprawe. Dobra, zobaczmy. W prawe płuco sto procent trafiliśmy. Gotówka sześćset, o proszę. To ładnie, ładnie. Ile to ma? dwadzieścia cztery kilo. No to niby, niby małe.
We have known each other for a long time. We've both become better hunters since we first met. A hunter should always aim to better themselves, don't you think?
No dobra, strzał był dobry. Zwierzę upolowane. To teraz co? Teraz wracam tam i spróbujemy się podkraść do tych kurde całych zajączków, które tam siedziały. Też jeszcze ciekawi mnie, ciekawi mnie jeszcze ta jedna rzecz, jak to się używa. Konstrukcje przenośne, ambony, to mogę sobie pod dziewiątkę wziąć. O matko, ale żelastwo. Gdzie ja mogę to? Dobra, troszeczkę będziemy wolniej szli. Zaraz się okaże, że tu nie mogę. Ekwipunek to jest ambona. No dobra. To nie widzę tu nigdzie.
Ja się kieruję w stronę tego stada wściekłych królików, zający, nie wiem co to. Także na razie się z wami żegnam i niosę ten pakunek cały. Może gdzieś go rozbiję, zobaczymy, jak to będzie. Atakują, atakują! Atakują mnie króliki! Mam go! Widzieliście to? Chciał, chciał mnie zeżreć. Mówiłem, że one są jakieś pojebane. Dobrze, że ten łuk wziąłem. No, ale strzałę to mogłem odzyskać. Kurczę, dobrze, że nagrałem, bo by mi nikt nie uwierzył, że mnie króliki atakowały. Normalnie całe stado na mnie biegło. Także teraz to ja już jestem wydygany. Słyszę, jak tu biegają. Dobrze, że brązowe portki założyłem, asekuracyjnie to nie będzie nic widać. Dobra. Czają się na mnie gdzieś tutaj. Idą, znowu mnie atakują. Ja nie wymyślam. Sami widzicie. Zachodzą mnie na plecy. Spróbuję podejść bliżej. Skubańce normalnie otaczają mnie. Zgubiłem je. Widzę. Kurde, nie widzę. Muszę się pozbyć ich przywódcy, bo inaczej nie dadzą mi żyć. Ciekawe, czy trafiłem. Sprawdzimy to. Trafiłem. Nie wiem, czy to ich przywódca, ale więcej ich nie ma. Ładnie dostał. No, nie najgorzej, nie najgorzej. Strzała złamana. No dobra, zostało mi siedem.
Że więcej nie ma. Królików wszystkie już uciekły. Czuję się... Troszeczkę czuję się tutaj zagrożony. Aha, to jest ta presja. Okej. Okej. Także czuję się trochę bezpieczniejszy. Ale cały czas, cały czas idę i ma, jestem, kurczę, w pełnej gotowości, bo one czają się tutaj. Czają się i ja o tym wiem. Dobra, idę tam w kierunku w kierunku tego zła, które tam się czai. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Jesteśmy już blisko. Cała banda gdzieś tu siedzi, tych szaraków. Gdzieś tutaj są. Gdzieś tu się schowały gówniaki. W tych krzakach. To chyba jeden. Ciekawe, czy to on, czy to królik. Kurde. Nie widzę. Na pewno. Na pewno to zając. Dobra, podejdziemy jeszcze kawałek bliżej. Mam nadzieję, że nie spłoszę tego, bo mnie zagryzą. Tyle ich tu było. Jest kubka. Zbadamy smak. Bardzo stare. Twarde jak Nesquik. Wejdziemy bliżej. No i teraz nie wiem, czy to królik, czy jednak nie królik. Chyba jednak nie. Nie no, tutaj to na pewno jest jeden z nich. Strzelam. Nie ryzykuję. Tu też siedzi. Kurde, trochę niebezpiecznie tu jest. Dobra. Zróbmy to. Uuu. No o, teraz mam przejebane. Atakują. Nie.
Nie atakują na szczęście. Także pozbyliśmy się ko-, Uuu, headshot! trzysta sześćdziesiąt gotówki, no to to mi się podoba. Okej, okej, dobra, coś, coś dostaliśmy nowego. Rozumiem, mamy wodopój. A, dobra, jeszcze jest troszeczkę za jasno na używanie tej lornetki. Także w bazie na pewno muszę ją wymienić na nową. To na pewno. O, odkryłem nową, kurde, umiejętność jakąś, że mam. Spierdzielają. Tamten siedzi. Tamten siedzi. sto dwanaście metrów. Dziabniemy sto dwanaście metrów z łuku? Ciekawe. O nie. Kurde, wystraszyliśmy sobie tylko.
You have ears like a bat. Are you going to pursue?
Wystraszyliśmy sobie go tylko pewnie. Teraz to go nawet nie widzę, gdzie on był. Tam jest. Dobra. Jeszcze raz spróbujmy go oznaczyć. No weź to. Spróbujmy go sobie zaznaczyć i idziemy. Niestety ten łuk, kurde, sto dwanaście metrów, żeby strzelić, to trzeba umieć. Trzeba umieć. Ile my tam mamy do tego gnoja? dziewięćdziesiąt pięć metrów. Piję wodę. Ciekawe skąd. No ale dobra. Podkradam się. Nakryłem dwa osobniki, jak się ewidentnie zmawiają. Ewidentnie coś knują. Że trzeba to przerwać. Tam kolejnych dwóch. Niewielki i niewielki, ale ten trywialny. Coś z nim jest nie tak. Nie podoba mi się.
Spróbujmy ustrzelić kilka naraz. Znaczy na raz to nie, ale spróbujmy tutaj. Nie jestem Robin Hoodem, żeby jedną strzałą tutaj ich ubić tyle, ale dwie sztuki, dwie sztuki muszą tu paść. O kurde. No to to chyba byłoby tyle. Banda tam uciekła. Że tym razem no nie udało się. Nie udało się upolować kolejnego. Spierdzieliły. I tak jak na najgorszego łowczego tutaj, to dzisiaj trzy króliki upolowane i jeleń. Nie jest źle. Co prawda noszę ze sobą to żelastwo i widzę, że nie mogę tego nigdzie rozłożyć tu w okolicy. Także chyba sobie to zmienimy. I w bazie wezmę coś innego. Mam jeszcze jakiś namiot czy coś takiego, to chyba będzie lepsza opcja. No bo tego na razie nigdzie nie mogę tutaj rozstawić. To pewnie jakieś odpowiednio wysokie drzewo musi być. No ale co zrobić, co zrobić. Także tak. Tutaj czaiłem się, czaiłem, w koło jeziora lazłem, żeby te małe gamonie tu powystrzelać. No i nie udało się. <laughs> I jak już kurde doszedłem, to wziąłem je, wystraszyłem. Niestety. Tak było. Niebezpieczne gad-, nie, niebezpieczne zwierzęta. Mówię wam, ten dźwięk tych małych futrzastych łapek. Coś strasznego, jak słyszysz, że czają się na, na ciebie tutaj w okolicy. Także ja teraz sobie jeszcze wytropię je. Dajcie mi jeszcze dosłownie dwie minuty. Jednego jeszcze musimy ubić, bo nie dam, nie da mi to spokoju. Coś czułem, one zrobiły po prostu taktyczny odwrót. Zobaczcie, co się teraz dzieje, widzicie? Znowu robią to samo. Znowu mnie zachodzą. Tym razem, tym razem flankują z lewej strony. Dobrze, że nie odpuściłem, tylko poszedłem, bo wróciłbym do bazy, poszedł spać i w nocy byłaby tragedia. Także wracają, wracają. Jakby nigdy nic. Znowu zajmują miejscówki. O, tu grubo, grubo będzie.
To jakiś mały pistolecik z tłumikiem by się przydał do tego. Na takie szybkie strzelanko. Chyba że weźmiemy tą giwerę. Dobra. Mam was, gnoje. Kurwa. <laughs> Co jest? Jak ja za pierwszym razem to trafiałem, a teraz nie mogę? Grubo, grubo. Dobra, to jest jakiś grubszy spisek. <coughs> Wezwały pomoc. Wezwały Bambika. Że nie wiem, co tutaj się święci, ale grubo. Co to może być? Sarna. Dobra. Tutaj są te małe gnojki. Spróbujemy upolować. Spróbujemy zrobić to tak, żeby mieć i królika, i sarnę. Ciekawe, czy się spłoszy, jak tutaj z łuku strzelę. Nie jest to duża sarna, ale zawsze coś, nie? Nic więcej tu nie widzę. Sarenka sobie tam wcina. Dobra. Gdzie te małe gryzonie? No kur... Nie wierzę w to. <laughs> Nie wierzę. Dranie mają. Spierdziela. To co, nie damy chyba jej uciec, nie? Czy strzelimy ją na wylot? O, pięknie.
Dobra, po takim strzale to już nie ma się co, co czaić, tu już niczego nie będzie. Jestem bezpieczny. Chyba nawet te małe gówniaki już da, dały sobie spokój teraz. Także na pewniaka idziemy szukać tej sarny. W sumie nie spojrzałem, gdzie ona uciekła, nie? No. To na pewno nie nasza sarna. Cholerka, nie spojrzałem. Tak to jest, jak się jest zestresowanym. Tu coś, tu są jakieś ślady. No tu cały czas, kurde, jakaś kupa. Damn it. Czekajcie, a na tym jest tutaj? Czy trafiłem zwierzę, czy nie? P, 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 p. No to ciekawie, teraz będzie ciekawie. Jest, oszukać mnie chciała. Zobaczmy. Dobra, w kręg piersiowy to i tak, kurde, daleko uciekła. Także moi drodzy, na dzisiaj, na dzisiaj to tyle. Polowanie, tu jest jakiś w ogóle mm, dziennik misji, yy, jakieś podsumowanie, ile czego tu dzisiaj? Chyba nie. Chyba nie widzę. A, tu są jeszcze jakieś cechy. Ok, dobra, to sobie tutaj w wolnej chwili popatrzę. Także dzisiaj troszeczkę popolowaliśmy. Zaczęło się dobrze od ataku zająca, że było niebezpiecznie. Powiało grozą. No ale tak to już bywa z dzikimi zwierzętami. Także dzięki, tyle ode mnie, trzymajcie się, do zobaczyska w następnym odcinku.